Jest tylko teraz. Spraw, aby ta chwila była przyjemna. Baw się tym momentem, łap go jak cenny oddech. Możemy wpłynąć tylko na swój stan w teraz, gdyż obecne teraz nadpisuje kolejne, tworząc strukturę twojego istnienia. Dbaj więc o jego jakość. Możesz wybrać, jakie ono będzie, a masz dwie opcje, wspierające lub niewspierające, co też jest właściwe, choć nieco na innych zasadach. W teraz wszystko stwarzane jest z tej obecności, która nie ma jeszcze przeznaczenia, jest wolnym wyborem, ale nie pochodzi już z zaszłych czasów, które to tworzyły małe zamieszanie co do prawdziwości widzenia danych historii. Zauważysz, że obecność ta nie zawęża twojej percepcji, co więcej, daje nowe perspektywy. Doświadczanie wchodzi tu na poziom mądrości. Na ścieżce pierwszego zawsze znajdziesz rozwiązanie i zgodę na swój obecny stan, który jest przecież wynikiem twoich myśli. W drugim zapewne utkniesz, a dotykając swoich czułych punktów, z tego poziomu sobie nie pomożesz. Wprowadź świadomość do swojej obecności siebie w teraz. Zacznij obserwować siebie i z zaciekawieniem otwieraj się na nieznane. Możesz dać się też poprowadzić wyższym siłom, wypowiadając intencje w tym kierunku. Czym jeszcze jest ta chwila? Zgodą na siebie, uczczeniem siebie, gdy puszczę to nieprzyjemne, zaciskające, odpuszczę w zaufaniu. Zobacz, jak robi się luźno w tej osobistej przestrzeni, w tej relacji z otoczeniem. Już nie trzeba być wtedy jakimś, wystarczy być sobą. Masz moc zarządzania tą chwilą na swój spełniony sposób. Zatrzymaj się i wypróbuj życzliwość do tej siebie z teraz. Wybór przecież jest oczywisty.